Rozpocznij nagrywanie. I później to sobie mogę udostępnić patronom. Takie, wiesz, jak, jak tam było na sesji, jako taka ciekawostka, nie?
Jasne, nie ma problemu.
Jeszcze żadnego takiego pliku nie uzupełniłem, ale już mam trzy.
Jasne, spoko. Ale przygotowujesz się mentalnie do tego.
Nie udostęp- tak. Tak, przygotowuję się w końcu, żeby trochę coś tam więcej takich robić ciekawostek.
Jasne. A, to o czym się w takiej sytuacji rozmawia tych sesjach, na, po tych sesjach?
Nie wiem, no po prostu jak się nam grało, jaka scena nam się podobała, jaka nam scena się nie podobała.
O właśnie, przecież, że a, to pedeki są jeszcze, nie? Ale to pedeki to chyba sobie omówimy e, później.
Na, na co komu pedeki?
Ja... Tak, to prawda, szczególnie, że nie będziemy grali aż tylu sesji, żeby to miało już takie zdarzenie.
Mm. Dobranoc.
<laughs> Dziękuję. A to słucham was.
Dobra, to jest.
Która, która scena wam się najbardziej podobała?
E, No mi chyba ta scena, znaczy no finałowa scena była cute, nie? Over cute i jakby chyba zostanie w moim serduszku najdłużej, ale z tych scen e, zaplanowanych e, wcześniej, to chyba ta scena e, mimo wszystko z e, ta pierwsza, którą grałam, Jezu, co to było?
Eee, z Rambatarem.
A, e, tak, właśnie z nim, nie? Ten, e, to opium, ja bardzo weszłam w ten klimat, nie? Ja już tam byłam i paliłam to opium razem z nimi i no mega, mega mi się podobało ten klimacik, ten, e, ten cały vibe w ogóle tego miejsca, opis i, i zapach, który poczułam, także no dla mnie to było super. I jego postać, nie?
Cieszę się.
Jakby też jest impressive, quite impressive. Więc.
To teraz ja...
To jest jedyny, jedyny szermierz z Ginat, jakiego mamy, a jakiś musi być, nie? Bo musi być jakiś szermierz z Ginat. Bo obviously jakbym ja grał w Dune, tak miałbym szermierzem z Ginat.
No oczywiście.
Nie?
Wiadomo.
Ja tam. Adrianie? Czy miałeś jakąś ulubioną scenę dzisiaj?
Tak, tak, jak najbardziej.
Myślisz?
No, nie, nie, wyjątkowo wiem. No, jako że ja mam backstory takie, że jeździłem trochę po giełdach i targach, to jak opisałeś, to, to ja wiesz, pomimo, że nienawidziłem tego za młodu, tak, jednak fajnie się wraca do tych wspomnień. I trochę jak na początku podbiłeś tą typiarą, ja tak kurwa, przypomniała mi się moja wizyta w Turcji, jak tam się nie da obejść, bo wszyscy my friend, my friend, where are you from Poland, to jak się masz?
Tak, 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 oczywiście.
I cię kurwa ciągnie za rękę, nie? I ja tak trochę przerażony, tak o kurwa, nie chcę znowu tego przeżywać, nie? Już tak się wczułem w, w tą imersję, że zaraz, zaraz ktoś inny podejdzie i mi zacznie nagabywać na kupowanie niewolników. No ale później zacząłeś opisywać, to ja tak sobie myślę, a fajnie tam jest, nie? Fajnie. I jak mało moralnie to było, jak mało ekstra.
Można kupić człowieka, super sprawa. <laughs>
Znaczy się, to, to, było, to było dla mnie trochę dziwne, ale w sumie no, na tym, w tym świecie tak się dzieje, to jest w miarę normalne, więc starałem się podchodzić do tego normalnie, ale gdzieś z tyłu głowy miałem Starałem się nie myśleć, pomimo że to jest gra i N P C, starałem się nie myśleć o tym, że to jest człowiek, tylko że to jest towar.
Mhm.
Faktycznie tak odczłowieczyć tego N P C jak się da, nie?
Mhm. Jasne.
To wtedy mi trochę łatwiej się do tego podchodziło. I wtedy pomyślałem, że tak kurwa.
Wiesz co, w settingu, w, sek- w settingu akurat jest tak, że handel niewolnikami jest regulowany w zależności od tego, kto rządzi. Nie? Bo tutaj masz e, absolutnie feudalne prawo a, i więc, więc pod każdym lennem może być inaczej, nie? Jakby pod każdym władcą jest inaczej. Na przykład Harkonneni jak najbardziej dopuszczają handel ludźmi, a z kolei Atreides zabraniają go, nie? I u nich nie jest dozwolony, więc, więc jest to coś, co istnieje w świecie, ale to jak twoja postać do tego podchodzi, jak twoja postać moralnie do tego podchodzi, jak wasz ród moralnie do tego podchodzi, jest już waszym wyborem jako gracza, jako postaci, nie?
Mhm.
I może być tak, że jak najbardziej dla kogoś jest to absolutnie normalne i może być tak, że, że są ludzie, którzy w tym systemie, którzy się w tym systemie znajdują, wiesz, tak samo jak, jak był system właśnie w Turcji, system nie mam na myśli niewolnictwa, tylko haremów, nie? Że były kobiety w haremach, które znajdowały się w tym systemie i awansowały w tym systemie, zostawały super ważnymi osobami w samym świecie, w samym pałacu sułtana, a były takie, dla których to było absolutnie piekło na ziemi, nie?
Mhm.
I tutaj masz tak samo w tym świecie, nie? Że, że, że możesz mieć takich niewolników, którzy po prostu są dosłownie kupowani na tydzień roboty w kopalni jakiejś i potem po tym tygodniu czy po dwóch się ich wyrzuca, bo już są zepsuci, bo umarli, nie? A mogą być tacy, którzy są, tak jak chociażby, nie wiem, czy któreś z was czytało książki Feliksa Wukreca, w jego świecie też było niewolnictwo i tam na przykład funkcjonowało, funkcjonowała taka, taka rola jak perła domu. I perła domu to była niewolnica, która kosztowała fortunę i ona była w bardzo bogatych domach odpowiedzialna za zarządzanie całym domem, nie? I ona okej, była niewolnicą, ale miała bardzo wysoką pozycję społeczną, bo była właściwie twarzą domu na zewnątrz. Nie?
Mhm.
Więc ona negocjowała na przykład z innymi szlachcicami, one też żyły bardzo dobrze, nie? I jakby miały bardzo dużą władzę, ale ostatecznie jednak były przedmiotem, nie? I jednak były czyjąś własnością, nie? Więc, więc tutaj w tym świecie Diuny też może coś takiego być, nie? I też, też ten, ten, te, to nie, jakby sam setting nam na to pozwala, że możemy w tym, w tym jednym świecie do tego tematu niewolnictwa na, na dowolny sposób podejść. Więc to nie jest tak, że wszyscy, dla, dla wszystkich w świecie to jest normalne. Nie? To tylko to ja chciałem taki disclaimer jeszcze rzucić.
Mhm. To, to dobrze wiedzieć. No ale w każdym razie jak tak wszedłem na ten targ, tak pomyślałem, kurwa, gram za dobrą postacią, bo ja się tutaj odnajduję w takim handlu, nie? I tak Trochę się zastanawiam, czy za bardzo nie poleciałem, że jest to Sofianowi wszystko obojętne, ale mimo wszystko myślę, że nawet jak tam jednak zrezygnowałem z tego rzutu, ale wpisałem sobie tam ten przeszkodę, poczekaj, to się jakoś inaczej nazywało, komplikacje.
Mhm. Komplikacje.
Ja myślę, że sobie zostawię tą komplikację.
Mhm.
Za to, że dokonałem takiej transakcji, ja sobie zostawiam komplikację, nie?
Jasne. Jasne.
No, więc no, dla mnie tak był bardzo okejka. No, to z takich gorących scen, nie? Że tak powiem. No i oczywiście rozbawiło mnie to, jak powiedziałeś, że tam wymieniasz, co ona tam robi, ta czarnoskóra i tak dalej, i że robi, <laughs> kurwa, jaskółkę. Ja taki, ja taki, ja pierdolę.
Jaskółkę.
Musiałem, musiałem się do tego, musiałem się do tego odnieść, nie?
A,
Ale właśnie to jest ze mną granie, bo setting jest poważny, sesja jest poważna, wątki są poważne i nagle kurwa wchodzę ja, słyszę kurwa jaskółka.
zgadza.
Brawo, brawo, niesamowitą znalazłeś, że ja, ja trochę rozbijam tę sesję, tak zauważyłem tą powagę gdzieś na sesjach, ale
Wiesz, no też nie chodzi o to, żeby, żebyśmy nieustannie byli poważni, bo nam głowy wybuchną, nie?
mhm. Ale jakoś tak, nie wiem, czy właśnie, czy wam to jakoś nie przeszkadza, te takie moje, bo nie, nie robię, że to dobrze, że, bo nawet nie chodzi, bo nie, staram się nie robić komediowych wstawek, że tak haha, a to jak tam gdzieś było, czy cokolwiek, żeby nie wchodzić na off-top.
Mi nic nie przeszkadza.
No ale jednak w narracji, no, że porównanie, nie wiem, do tego, do wielkiej płyty. No ale ty w sumie tak to opisałeś, że to jest, dla mnie to było jednoznaczne z wielką płytą, nie?
Wiesz, wiesz co? I tak jak najbardziej, to jest nawet tak w systemie trochę opisane, nie? Może nie do końca jak wielka płyta, ale bo starałem się znaleźć opis Kartak, ale książka na przykład w Dune, ja jej tego nie mam coś, bo jedyne, o czym wspominają w samej Dune, to jest to, że Atrydzi przenoszą stolicę z Kartak z powrotem do Arrakeen, żeby być bliżej ludzi. I to w sumie jest tyle, nie? <laughs> Oni tam właściwie nic więcej o samym Kartak nie mówią.
Mhm.
A więc gdzieś tam próbowałem pogrzebać, a, a ja też nie, nie jakby książek Diuny jest całe multum. A ja nie czytałem za bardzo mm, tych, tych, tych wcześniejszych, późniejszych, ale wcześniejszych, tych prequeli pisanych przez syna Herberta a, i chyba jakichś ghostwriterów do tego. Mam podręcznik do Arrakis, ale jeszcze nie zdążyłem go przeczytać, a teraz powiedzieć go ze sobą nie mam, nie? Więc, więc też nie, nie za bardzo. I to, co udało mi się ustalić na temat Kartak, to jest właśnie to, że to jest miasto, które jest zbudowane od niedawna, a więc i właśnie w takim brutalistycznym stylu. I to są blokowe budynki, nie? Więc jak sobie wyobrażam, to właśnie jakby zaczynamy budować miasto, które ma być bardziej efektywne od tamtego, duże, wysokie, blokowe budynki, no to, no to, to masz wielką płytę, nie? Bo to na tej samej zasadzie powstawało, nie? Jakby budujemy szybko, e, trzeba to szybko zbudować, ma być efektywne lokalowo i miejscowo i ma zajmować możliwie najmało, najmniej terenu, żeby jak najwięcej budynków tam postawić, nie?
Mhm.
No to, no i dodatkowo wszędzie jest opisywane to, że, że styl architektoniczny e, A, e, Harkonnen, no to jest brutalizm, nie? Więc no to, no to wyobrażam to sobie właśnie jako,
Ale to jest w ogóle cudne, że minęło te dwadzieścia tysięcy lat, czy ile, od naszego timeline'a i nadal robią wielką płytę.
nie wiem, nawet nie wiem, czy to jest już, no kurwa, wiadomo, nie? Nie ma nic efektywniejszego niż wielka płyta, nie?
Bloki, bloki tam miały być, bloki za komuny miały być tam na kilkadziesiąt lat, <laughs> a to kurwa dalej budują.
Ja, no.
Ale chyba dwadzieścia tysięcy, bo tam było, że po dziesięciu tysiącach e, tam chyba ta wojna się zaczęła?
E, wiesz co, e, kalendarz obecny, który mamy, to jest kalendarz po gildii.
Jak czytałem.
E, to jest kalendarz od te lata, które mamy teraz, czyli tam dziesięć tysięcy sto osiemdziesiąt pierwszy albo sto dziewięćdziesiąt pierwszy, jakoś tak, to jest after guild, czyli po powstaniu gildii, a gildia powstaje już po wojnie, po, po dżihadzie butleriańskim, ileś lat po tym, jak oni znajdują, znaczy właściwie przysposabiają przyprawę do tego, żeby robić nawigatorów.
Mhm. Tak, i, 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 i z tego, co czytałem właśnie, to chyba...
A sama wojna, nie wiem ile trwa.
No właśnie, ono, ono tam, z tego co ja czytałem, ale to też mogę się mylić, bo to wiadomo, tak samo jak mechanikiem powiedziałaś i zaraz mi wyleciała z głowy, ale już wiem. E, to chyba tam dziesięć koła lat, no ale mniejsza o to. E, a Ziemku, jaka była twoja ulubiona scena?
To było moje pytanie. Nie wolno mi kraść pytań.
Sorry.
Muszę się podzielić, możecie połączyć. Zacznij Rzymko, jaka była twoja, i nie dokończył ulubiona scena i...
Dobra. Ziemku.
Mm.
Jaka była twoja?
Ulubiona.
Scena.
Pięknie, bardzo ładnie. To właśnie to była moja ulubiona scena, jak dokładnie połączyliście. Wiesz co, no mi, mi trudno jest oceniać, nie? Bo e, ja strasznie lubię odgrywać różnych N P C-ów e, i chyba e, lubię się bawić N P C-ami, lubię tworzyć jakby te postaci, gdzieś tam je, gdzieś tam je pokazywać. Staram się, żeby one były różne od siebie i mam <laughs> nadzieję, że mi to wychodzi.
Mhm.
I nie wiem, czy mam, znaczy, nie wiem, czy mam jakiegoś ulubionego swojego N P C. Staram się nie mieć. Staram się nie mieć ulubionych N P C-ów, bo jak ich zaczynam mieć, to muszę ich później zabić e, dla dobra wszystkich. Więc e, myśl, myślę, że to, co tak naprawdę kostki mi podpowiedziały, czyli ta scena, w której um, Nazar Esart zabrał, e, zabrał Laylę do oglądania zbieracza przyprawy i sobie wykulałem, co tam się dzieje, i się okazuje, że przyszedł storm.
No, no, no.
E, I przyszło mi, że storm jest ale daleko i życzyłem sobie, czy przyjdzie e, mm, no czerw, nie? Że nie, ale, nie? Znaczy, że, że tak, że, że nie i, on, że nie i, nie, że nie przyjdzie, to jeszcze coś innego się wydarzy, nie? I tak sobie myślałem, okej, będzie sztorm, no to jak będzie ten Choleric Storm, który właściwie niszczy wszystko i zjada wszystko, no to pod osłoną tego sztormu mogą przyjść Fremeni, nie? I gdzieś tam pod osłoną tego sztormu rozjebać im ten, ten zbieracz przyprawy i to też trochę nam pokaże świat, nie?
A więc myślę, że może, może ta scena, ale mam wrażenie, że tam pod sam koniec już głównie ja gadałem, więc
No. Y, ta, znaczy się, y, tak, ale wiesz co, to było w ogóle dla mnie takie z pozycji gracza, że y, ja myślałem, że w ogóle to było zaplanowane, że wy tam lecicie i, i że tam kurwa atakują ci Fremeni, ja tak sobie siedzę i tak, ja pierdolę, kiedy to wszystko zaplanowałeś, nie?
nie wiem.
<laughs> I tak się...
Ja powiem ci, że nie planuję takich rzeczy, nie? Tak samo mogę w sumie już skończyliśmy grać Apostory, więc mogę wam powiedzieć, że <laughs> mogę ci powiedzieć, że skoro tylko, tylko że patroni dostaną ten tekst, że niebieski spoiler był kompletnie randomowy i fakt, że was tam czy czechosłowaccy milicjanci zatrzymali, nie miał nic wspólnego <laughs> z tym niebieskim spoilerem.
Mhm. Naprawdę? Ja pierdolę, a ja sobie wyrzuty sumienia.
Naprawdę. Ja sobie wtedy, ja
Ja od tamtego momentu mam cały czas wyrzuty sumienia, że coś odpierdalam na sesji i że to przez ten niebieski spoiler. I teraz, jak mi dałeś tą zastawę, ja sobie myślę, no kurwa, to będzie niebieski spoiler tej sesji. Że coś się odpierdoli przez tą zastawę.
Cała historia, cała, cała historia tym polegała na tym, że gość, który stał, o czym wiedzieliście później już, nie? Gość, który stał za tym porwaniem, który był zamieszany w to porwanie, to był ten, ten czechosłowacki oficer, nie? Nie pamiętam, jak on się nazywał. I ja sobie kulałem, jak wy powiedzieliście, ok, poszliście do burdel mamy dowiedzieć się czegoś, po czym zaczęliście gdzieś tam szukać dalej. I dla mnie w tamtej konkretnej sesji walutą i istotnym czynnikiem był czas. Czyli im więcej wy czasu na coś spędzacie, tym więcej ludzie po drugiej stronie barykady mają czasu na coś innego. Ja sobie kulałem. I z tego kulania wyszło mi, że ta kobieta poinformowała tego czechosłowackiego oficera, z którym wy się chcieliście spotkać, o tym, że go szukacie. I on gdzieś tam pogmerał, ponownie szukałem, czy kulałem sobie. Mieliście dość czasu, bo znowu na czymś tam spędzaliście ten czas. Ja sobie znowu pokulałem i się dowiedział, e, dowiedział, kto was wynajął. A jak już się dowiedział, dla kogo pracujecie, to, to złożył dwa do dwóch. Więc on, jako że był czechosłowackim oficerem, to nasłał na was ten patrol, żebyście jeszcze więcej czasu stracili, a on w tym czasie tego porwanego człowieka prze, przeniósł gdzie indziej. Więc nie miał to nic wspólnego ze spoilerem.
A ja,
Oni po prostu was zatrzymali, wy zapytaliście, no chuj was zatrzymuje, czemu was zatrzymujecie, nie? Oni tak, no bo macie niebieski spoiler, nie? No bo coś trzeba było wymyślić, nie? Dlaczego was zatrzymują? No, nie, nie pytajcie obywatele, zatrzymujemy, to jest legitymacja, nie?
a, a ja z poczuciem, ja z poczuciem winy przez tyle miesięcy kurwa żyłem przez ten niebieski spoiler. I naprawdę, i myślałem, że jak, jak wezmę tą zastawę, i tak myślałem, że jak wezmę tą zastawę, to kurwa, to naprawdę to będzie niebieski spoiler tej sesji.
A to nie twoja decyzja, że przypchałeś ten spoiler do samochodu.
Coś się na pewno odjebie, nie? Że ktoś zobaczy, że to z-, z-, nie powinien mieć tej zastawy, ktoś mnie złapie z tą zastawą czy cokolwiek, ale uznałem jebać.
Czego?
Ja tak gram, ja lubię robić randomowe rzeczy, to jest moja randomowa rzecz, ja to biorę. E, ale co na przykład...
Jasne, no i z randomowych rzeczy potem dzieją się działy rzeczy, nie?
Y, tak, ale na przykład co do, bo może nie powiedziałeś, że masz ulubioną tutaj scenę miałeś, ale dla mnie, jak ja widziałem, w jakiej najwięcej chyba scenie miałeś fanu, to jak sobie babskie ploteczki robiliście z Hanią.
Ja strasznie lubię grać takie sceny w ogóle, babskie ploteczki, uwielbiam to, nie? A tak rzadko mam okazję, a tak lubię robić takie sceny. Jak, jak prowadziłem kampanię w Wampira e, u siebie w, w mojej, mojej ekipie, to tam były takie sceny, gdzie faktycznie jedna z postaci chodziła na ploty do, do innej plotkarskiej postaci. Tam zawsze obsmarować wszystkich, nie? Że ta to taką kiepską ma, że w ogóle tak się pokazać na mieście czymś takim, nie? I strasznie lubię takie sceny.
Ziemku, przecież ja tę postać dla ciebie napisałam, no.
A, a ja miałem w ogóle tak, ja tak ja sobie tutaj rysuję w międzyczasie na tablecie, ja tak tego słucham i ja tak, kurwa, czy wy gadacie o jakiejś swojej przyszłości? Czy wy gadacie już prywatnie? Czy, czy to nadal jest sesja? Bo tam poszło takie flow między wami, no ale to pewnie też z tego, że wy się tam znacie trochę dłużej, że ja miałem faktycznie tak, tak, że
No, trochę się znam, <laughs> prawda? Trochę już graliśmy ze sobą.
To nie wspominaj tak długo.
ja, że ja przez chwilę zwątpiłem, czy my nadal gramy sesję, czy wy już prywatnie rozmawiacie, bo ciężko było rozróżnić, co znaczy się su- dla odbiorców.
Trzeba było słuchać sesji, nie? To byś wiedział.
S- słuchałem, ale to nadal mi nic nie mówiło. <laughs> Dla odbiorców pewnie, którzy tego słuchali, no bo ten materiał jest, będą słuchać cokolwiek, to będzie fajne, bo to, ta scena wyszła tak mega autentycznie, tak najbardziej autentycznie chyba ze wszystkich, nie? No.
Dziękuję.
<chuckles> Dzięki.
Ale to, to, to prawda, jakby ja strasznie tego typu sceny lubię, nie? Znaczy ja w ogóle jak, jak, jak prowadzę też najbardziej lubię takie sceny z N P C-ami e, i grać na relacjach z N P C-ami, nie? Jakby pokazywać właśnie in, świat przez, przez inne postaci, nie? Bo to dla mnie jest też naj, najciekawsze. I dlatego też jak gram, to strasznie lubię, em, jak gram, grać jakby w jednej lokacji, w jednym świecie, w jednym mieście, w jednym miejscu, tak żeby, żeby mieć cały czas tych samych N P C-ów, nie? Żeby jakoś budować relacje z nimi, żeby, żeby ich pokazywać i tak dalej, nie? Takie granie w stylu jedziemy, y, chronimy karawany i teraz nas zaatakowali orkowie, a potem koboldzi, to mnie jakby generalnie w ogóle nie jara, nie? Więc ja lubię grać właśnie tak, żeby, żeby gdzieś te relacje z tymi N P C-ami e, pokazywać. Być może dlatego Wampira strasznie lubię, no bo tam jednak głównie o to chodzi, nie?
Mhm. Mhm. Kocham wampira.
Z Haniem się na tym, tak, z Haniem się na tym etapie dogadujemy, właśnie obydwoje siedzimy w wampirze, chociaż w trochę innych tych wampirach, ale generalnie to samo, nie?
No.
Ja, ja zacząłem czytać podręcznik do Wampira, ale zacząłem i, i to koniec.
No to możesz nam kiedyś poprowadzić. <chuckles>
No.
Mam gdzieś w planach, ale najpierw ja muszę zejść ze wszystkich, z całej listy rzeczy, które mam do zrobienia i dopiero później będę brał sobie nowe rzeczy. Więc obstawiam, że teraz mamy sierpień?
Mhm.
Zaraz mamy sierpień.
Nie, nie, za chwilę będzie, za tydzień mamy się.
I tak. No to w razie czego kiedykolwiek będzie to nagranie, mamy dwudziesty piąty lipiec. Obstawiam, że wam...
Lipca.
Lipca, dziękuję. Obstawiam, że Wampira jak zacznę prowadzić, to będzie luty.
Ja tak optymistycznie.
<laughs>
Tak, to, to jest optymistyczna wersja, że w lutym będę miał czas, żeby poprowadzić wątek wampirza.
No. Jezu, tak się cieszę, że mam wampira, w którego gram, bo to byłaby, to byłoby bardzo duże, wiesz, e, overpromise, jakbyś powiedział, że poprowadzisz w lutym, a potem okazałoby się, że nie i jeszcze albo byś poprowadził, ale nie mi. To byłoby mi strasznie przykro wtedy.
Zobacz, jeszcze nie obiecuję, no wiesz, jeszcze musimy się kolegować do lutego, więc mamy parę miesięcy w zapasie, więc nie wiadomo, jak ta sesja się skończy, czy się, czy się pousuwamy ze znajomych, czy nie.
No dobra. No nie wiem, nie wiem, ale...
Wiele może się wydarzyć. Dobra, to myślę, że tą część nie ma.
Bany pójdą, nie ma za tamte.
Tą część oficjalną myślę, że możemy zakończyć, więc sobie zatrzymuję nagrywanie. Pozdrawiam osoby, które będą to kiedyś oglądać. <laughs> Może nasze wnuki.